Znowu wy? Już mnie nudzicie. Widzicie to? To stos nierozwiązanych spraw. Nie mam teraz na was czasu.
Przyszliśmy, żeby zgłosić zawiadomienie.
Zawiadomienie. <laughs> Oszaleliście? Dobre żarty.
To nie żart, nie jest nam do śmiechu. Chcieliśmy złożyć zawiadomienie na rodziców Molly.
Znowu to Molly. Ile można? Głowa mnie boli od tej waszej Molly.
Proszę posłuchać, pan nie rozumie. Molly leży w szpitalu, nieprzytomna. Potrącił ją samochód, a to wszystko przez jej rodziców.
To znaczy tak. Słuchajcie mnie uważnie, trzej muszkieterowie. Okoliczności są badane przez śledczą grupę. Kierowca również został zatrzymany. Czego wy jeszcze chcecie?
Musisz rozwiązać tę sytuację. Rodzice Molly zachowali się zupełnie nieodpowiedzialnie. Widzisz? Musisz odebrać im prawa rodzicielskie.
A najlepiej posadzić ich w więzieniu.
Tak, Chip and Dale, dawajcie bez emocji. Macie dowody? Potrzebujecie solidnych dowodów.
Pan co, za mało ma dowodów?
Ta, Sherlock Holmes, nudzisz mnie już. Po pierwsze, nie macie żadnego dowodu. Po drugie, moja zmiana się skończyła. Krótko, zrobimy to tak. Przyniesiecie dowody w godzinach pracy, ja przyjmę zawiadomienie. Jasne? Wy co, jeszcze coś?
Wychodzimy.
Dzień dobry! O, widzę, że się nie spóźniłem. Chcę złożyć zawiadomienie w sprawie kradzieży. Tak. I co panu ukradli? Dziś w szpitalu ukradziono mi portfel, w którym było bardzo dużo pieniędzy.